Wielokrotnie prosiliście mnie o to, żebym poruszył ten temat i dzisiaj jest to ostatni możliwy moment, zanim przystąpimy do odcinków już związanych z nowymi uprawami, z nowym sezonem. W najbliższym okresie, w najbliższą niedzielę będzie materiał dotyczący podeszwy płużnej, a dokładnie jej zrywania. W jaki sposób to robimy? Czy podeszwa płużna istnieje na każdym polu? Czy zawsze każdy zobaczy efekty zerwania tej podeszwy? Czy warto wydawać pieniądze na maszyny, na takie usługi? Czy to ma sens u każdego i czy w każdym miejscu w Polsce? O tym wszystkim chciałbym wam powiedzieć, bo uważam, że temat jest bardzo mocno związany z wieloma aspektami, z uprawą roli, z nawożeniem, również z wapnowaniem, do którego teraz chciałbym się do Was odnieść. Już nawet może nie chodzi o samo wapnowanie, ale temat z tym związany, czyli analizy gleby. Moi drodzy, ostatnio bardzo silna dyskusja rozpoczęła się pod zwiastunem na YouTube. Ogrom komentarzy. Kochani, przeciskacie się, przepychacie się, sprzeczacie, że jedni mówią, że próby gleby warto robić, drudzy mówią, że nie. Powiem wam tak, po pierwsze, jestem w stanie z każdym z was założyć się o potężne pieniądze, że nie ma w Polsce gospodarstwa, które tracą na próbach gleby. To jest chemicznie i fizycznie niemożliwe. Po drugie, ktoś, kto ma odrobinę pojęcia o rolnictwie, powinien wiedzieć, że te próby gleby naprawdę mają sens. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze się taki nie urodził, który weźmie w rękę ziemię, ściśnie i powie: o, cicho, ja wiem, co jej jest, ja wiem, czego jej brakuje. Akurat taka technologia jeszcze nie istnieje. Człowiek nie jest w stanie organoleptycznie na podstawie smaku, zapachu, wyglądu zobaczyć, czego brakuje na jego polu. Jeżeli część z Was uważa, że robienie prób gleby jest głupotą, bo nieuczciwe są laboratoria, zgadzam się z Wami. Laboratoria są nieuczciwe, bardzo wiele miejsc w Polsce robi to na odpierdol po prostu, że tak jak powiedzieliście, wysyłacie 3 próby gleby z jednej próby i wychodzi co innego, aczkolwiek tutaj będę bronił laboratoriów i powiem jedną rzecz. Pamiętajcie, że największy czynnik błędu jest po waszej stronie jako po stronie rolnika. Dlatego, że jeżeli do danej próbki wpadnie szczątka obornika, szczątka roślinna, czyli jakiś kawałek łodygi, czegokolwiek, a w drugiej próbce tego nie będzie, to nie dziwcie się, to ma ogromny wpływ na wynik. Natomiast proszę was o jedno.
Nigdy w życiu nie wolno wam uwierzyć, wam jako rolnikom, że próby gleby to frajerstwo, że bilansy nawozowe to frajerstwo, że nie da się oszczędzić na nawozach, że nie da się podnosić pewnych rzeczy związanych z plonowaniem, ze zdrowotnością, dlatego że ktoś was wali w rogi. Ja już wam powiedziałem na jednej z szybkich porad. Świat chce, żebyście byli idiotami, bo wtedy można was kiwać. A jedyną sposobem obrony waszą na to jest zdobywanie wiedzy, uczenie się samemu, robienie samemu eksperymentów oraz tak naprawdę co? Tak naprawdę to, żebyście sami stanowili o własnych decyzjach. A żeby mieć narzędzia do tego, musicie mieć wiedzę. Wyniki gleby są wiedzą. Dlatego zawsze będę stawał w obronie tych, którzy analizę gleby robią, a do tych, którzy powiedzieli, że jedną z przyczyn i nierobienia prób gleby jest to, że tak robił dziadek, ojciec i syn, czyli żaden z nich nie robił prób gleby, proszę was o jedną rzecz, o to, żeby to najmłodsze pokolenie, nawet jak nie chce, to niech spróbuje. Jak nie wie jak, proszę napiszcie. kontakt@hektarwiedzy.pl. Napiszcie, każdemu wytłumaczę, bo dla mnie ważne jest jedno. Albo się wy tego nauczycie, albo was tego nauczą rolnictwo zachodnie, które przyjdzie w niedługim czasie, zacznie orać wam za miedzą i udowodni wam, że to działa. Tylko wtedy będzie już trochę za późno. Tym akcentem zapraszam was na niedzielny film. Lubię z wami dyskusję, ale pamiętajcie o jednym, że wszystko to, co nam się w Polsce wydaje, że nie działa, tam daleko, za Odrą, w starej piętnastce, w wielu miejscach działa. Wszystko to, na co my narzekamy, oni wykorzystują, żeby zarabiać pieniądze. Nie bądźmy ciągle tacy głupio uparci. Do zobaczenia w niedzielę.